Dostaliśmy kilka nowych rzeczy, tym razem jeśli chodzi o takie fizyczne produkty, więc dzisiaj szybkie takie niedzielne podsumowanie tego wszystkiego, co właśnie wypuszczone zostało w ostatnim tygodniu. Pierwsza rzecz to jest strasznie dziwne coś, ponieważ mamy tutaj nowe rendery, w sensie no, w nowych pozycjach zakazaną piątkę na tle, na tle jakiegoś hologramowego kiełogrzmota i wnętrza jakiejś kaplicy. Dosłownie tak to wygląda, jak wnętrze jakiegoś kościoła, jakiejś kaplicy. Nie mam pojęcia, co to robi, co to ma przedstawiać i tak dalej, ale podobno jest to coś związanego z jakimś escape roomem w Tajwanie właśnie na podstawie Ninjago Powstanie Smoków, który niedawno powstał i to są właśnie jakieś takie grafiki promocyjne, no zapewne ponowny raz stworzone przez A I. Mnie to denerwuje, że LEGO tego A I nie przestaje używać, to w żaden sposób normalnych artów nie zastępuje, jak na przykład macie pudełka zestawów, tam te arty robi koncept artysta Ninjago, który tworzy wczesny design postaci i tak dalej, Nikolaj Severin, i to rzeczywiście robi robotę, a tutaj coś takiego wygląda źle, paskudnie i totalnie nie pasuje do samej postaci, która właśnie jest w legowym stylu. Ale to tylko moja opinia. Jakby tego było mało, są też nowe karty z tym związane właśnie, przedstawiające postacie z trzeciego sezonu, z tą różnicą, że z jakiegoś dziwnego powodu ninja mają rendery jeszcze z pierwszego, a przynajmniej w większości poza Arinem. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale <laughs> jakby ktoś chciał, no to na Tajwanie takie miejsce znajdziecie. Dalej co dostaliśmy, no to wyszedł już magazyn z Arinem, co prawda w wersji niemieckiej, ale jednak wyszedł, przez co dowiedzieliśmy się, co będzie w kolejnym i będzie to Storm Kai wraz z tym złotym odlewem smoczka z areny turniejowej z poprzedniego roku. I dodatek fajny, jak najbardziej fajny, ja bym go kupił, gdyby nie to, że ma maskę ze spinera, a nie tą swoją normalną, którą powinien mieć. Kai to jest postać, której akurat nie posiadam właśnie, jeśli chodzi o te stroje ninja z pierwszej części sezonu. Nie mam arty smoka skupienia, nie mam tego jeźdźca burzy i w jakiś sposób będę musiał Kaja, Kola i Pixel zdobyć, więc takie magazyny byłyby pomocne, no ale niestety będę musiał sobie poradzić w jakiś inny sposób. Niemniej uważam, że dodatek całkiem spoko, ale to głównie ze względu na ten odlew złotego smoczka. Do tego w LEGO Store mamy nowe stoiska związane właśnie z Ninjago Powstanie Smoków sezon trzeci. W ostatnim czasie można było tam zbudować choćby takiego mini kiełogrzmota, a teraz można kupić sobie maskę ninja właśnie z trzeciego sezonu. Nie, żeby to był opłacalny zakup, ale jakby ktoś chciał, to jak najbardziej można sobie taką sprawić. I ostatnia rzecz, dostaliśmy pierwszy wgląd na ekskluzywny plakat w mechu Ognistego Rycerza, który tam dostaniemy i muszę powiedzieć, że wygląda całkiem nieźle. Co prawda jest w nieco bardziej legowym stylu niż się spodziewałem, myślałem, że będzie bardziej w takim a la Monstrosity, tylko właśnie z kolorami, ale tak też jest jak najbardziej okej. Szkoda tylko, że jest tak bardzo wymiętolony i wszystko zapowiada się, że będzie taki giga cienki i właśnie dość mocno pomięty w każdym jednym pudełku, a szkoda, bo mógłby być z nieco bardziej solidnego materiału. No ale trudno, nic na to nie poradzimy, a wygląda tak czy siak całkiem dobrze. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, ja dziękuję pięknie, hej!